Hmm. A, wyobraźnia mi za mocno pracuje. O, o. No cześć!
A! Ty naprawdę przyszłaś!
A ty co sobie myślałeś? Oczywiście, że przyszłam.
<laughs> Zaczynałem myśleć, że już cię nie obchodzę.
Och, jak mógłbyś przestać mnie obchodzić? Co by nas miało rozdzielić?
Czy ja wiem? Sława?
No co ty? Przecież wcale nie jesteśmy sławne.
Ty jesteś Iris z LoliRock, czy dasz mi autograf?
<laughs> O, o.
Okej, skoro już ustaliliśmy, że absolutnie nie jesteście sławne, załatwiłaś tę swoją ważną sprawę? Ktoś ma do ciebie zadzwonić?
Hmm, co?
Twoja komórka tu leży.
Przepraszam, zły nawyk. Słucham cię uważnie.
Dzień dobry! Jestem Auriana i mam dla pani super niespodziankę. Pani córka Brenda tu jest. Proszę otworzyć! Pięknie proszę! O! Nie jest pan mamą Brendy? <laughs> Przepraszam, że przeszkadzam. O, no tak. Ha? O! Drugi różowy.
Auriana, źle się do tego zabrałaś.
Ha?
Pozwól, że pokażę ci, jak to robić. Mhm. <clears throat> Otwierać! Nie skrzywdzimy was! Przyszłyśmy z waszą córką!
O!
O, he, ja... E, e, pomyliłam adresy.
To było zabawne, <laughs> ale się pomyliłaś. Nie, o.
Okej, przyznaję, że to trudniejsze niż myślałam.
Talia? A co jeśli mama Brendy już tutaj nie mieszka? Może się stąd wyprowadziła?
Nie dowiemy się, jeśli nie zapukamy do każdych drzwi. Brenda?
Wtedy wylałem mu na kolana koktajl bananowy z wiśniami. Po prostu wysunął mi się z ręki. Gość się strasznie wściekł. Chyba nie powinienem się śmiać, ale nie mogłem się powstrzymać. Hmm. Może odbierzesz?
Co, gdzie?
A, to? Nie, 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 przecież słucham, co mówisz.
Jeszcze jeden sygnał i przełączy się na sekretarkę.
To zajmie tylko chwilkę. Halo? Okej, zaraz do ciebie oddzwonię.
Hmm. Musisz iść?
Nie, najpierw wysłucham tego, co mówisz.
Iris, jeśli musisz iść, idź.
Mm, nie chcę iść. Ale naprawdę muszę! Przykro mi!
Już sam nie wiem. A? Hej, Iris, zapomniałaś torby! <gasps> Co to jest?